L L L L L wstyd, kompromitacja, frajerstwo, kretyn, idiota, skurwysyn, debil, P O P I E R D O L N I E C, hipokryta, C B U L A K, donosiciel, K R A B O chuj, S Z M A C I A R Z, ścierwo ludzkie, bydlak, szuja. Słowa te określają moderatora S B Łukasza, który wczoraj złamał regulamin czatu oraz skompromitował się po raz kolejny. To zachowanie według wielu osób jest przejawem totalitaryzmu oraz lewactwa. Tuż przed godziną dwudziestą drugą na Shoutbox opublikował ten tekst: wyślesz mi swoje sexy fotki, a zaraz potem chodź na seks. Reakcja użytkowników była natychmiastowa. Warto przypomnieć, że tydzień wcześniej moderator ten zbanował prezesa koalicji antyadminowskiej Dedera, który mówił o komunistycznym podejściu administratorów, jeśli chodzi o krytykę władz. Jeśli chcesz być na bieżąco w sprawach zapytaj kropka onet kropka pl, zostaw suba oraz łapkę w górę.